Cześć, witam Was bardzo serdecznie 6 grudnia 2023 roku i zaczynamy szybką codzienną analizę kryptowalut i dzisiaj będą tylko i wyłącznie kryptowaluty. Oczywiście na początku proszę Was o lajki i o suby, a my oczywiście startujemy standardowo od CoinMarketCap. Największe wzrosty BitTorrent obudzony, prawie 95% na plus w ciągu ostatnich 24 godzin. No a największe spadki na STX 11,25%. Wczoraj były to największe wzrosty, dzisiaj mamy delikatną korektę, więc zupełnie naturalna sytuacja. A my lecimy dalej. Wskaźnik strachu i chciwości dzisiaj na poziomie 72, więc troszkę spadło od wczoraj, a Altcoin Season Index niestety cały czas spada, aktualnie poziom 37. Więc dzisiaj zobaczmy, co ciekawego robi Bitcoin. Już mamy grubo powyżej 44 tysięcy, no i walczymy właśnie z tym poziomem, o którym wczoraj mówiłem, czyli z tą krawędzią tutaj tej strefy, która jest dosyć decydująca. Na początku mieliśmy delikatne odbicie, które spadło zaledwie do 43 460 dolarów. Na dzisiaj wskazuje wszystko na to, że będziemy dalej tutaj próbować bić się do góry i według mnie do końca tygodnia możemy tutaj dolecieć do poziomu 48 190 dolarów, więc tutaj na razie nic nie wskazuje na to, żeby korekta miała się wykonać, chociaż dużo osób na nią czeka. Ja oczywiście też czekam, ale według mnie cały czas mamy tutaj mocny trend wzrostowy, więc trzeba się po prostu uzbroić. Cierpliwość, nawet tutaj nasz wskaźnik pokazuje cały czas wstęgi zielone. I tutaj nawet przy tych delikatnych konsolidacjach cały czas mamy też pokazany trend wzrostowy, więc tutaj nawet na chwilę od początku grudnia nam się na czerwono nawet nie zapaliło na interwale godzinowym i tu mamy cały czas mocne ciśnienie do góry. Co prawda wskaźnik pokazuje nam delikatną strefę na 45 270 dolarów, więc tu możemy spodziewać się delikatnego zatrzymania. Możliwe, że nawet odreagowanie właśnie do poziomu 44, gdzie po odpowiednim reteście tego poziomu będzie dosyć spory impuls, aby dolecieć właśnie na 48 190 dolarów, więc tutaj cały czas czekamy na rozwój sytuacji. No niestety dominacja mocno rośnie, już mamy grubo powyżej 55%, dlatego niektóre alty po prostu mocno krwawią, chociaż Bitcoin tutaj nie spada, no a niektóre alty zaczynają mocno pompować, nawet takie alty, które ja w niedzielę kupiłem na spot, o tym również pisałem, o tych wszystkich pozycjach moich zakupowych na czacie naszym na Discordzie. No i praktycznie 90% dosyć fajnie odbiło, a były takie jak chociażby AVAX czy AIOZ, który będzie dzisiaj w nagraniu, które strzelały powyżej 20% w dniu dzisiejszym, więc niektóre alty na pewno będą mocno zyskiwać. No ale pamiętajcie, przy takiej dominacji Altcoin Season Index tutaj na pełnej pompie raczej nie jest aktualnie możliwy. Ale warto, myślę, tu już przygotowywać się, bo na pewno nastąpi ten moment, kiedy pieniądze zaczną odpływać z Bitcoina właśnie do altów i to będzie na pewno fajny czas dla wszystkich, którzy skupują cały czas altcoiny swoje ulubione, więc myślę, że warto jeszcze poczekać. Pamiętajcie, że praktycznie jesteśmy jeszcze na początku tej hossy, więc nawet te wzrosty, które niektórzy tutaj myślą, że są imponujące, no to pamiętajcie, po pierwsze czeka nas jeszcze nie jedna korekta, a po drugie ja tutaj myślę, że wzrosty będą dużo, dużo większe przy hossie takiej już na całego, dlatego warto czasem też sobie poakumulować swoje ulubione coiny, aby nam pociąg po prostu nie odjechał. Wiem, że narracja jest wśród niektórych tutaj influencerów, że po prostu nie kupuje się altów, bo za dużo po prostu tracą, ale według mnie, jeżeli ktoś po prostu tutaj długoterminowo skupuje, no to nie ma się czym przejmować. Dobra, zerknijmy sobie od razu na wskaźniki ProCharts. No widzimy tutaj, że tych zleceń nie ma jakoś rewelacyjnie dużo, chociaż widać, że już tutaj tworzy nam się na 45 tysięcy dosyć fajna ściana, więc wszystko jest tutaj jak najbardziej do zrobienia, szczególnie, że widzicie teraz na bieżąco że się zmieniają bardzo dynamicznie te order booki. No i tutaj bardzo szybko po prostu ściany się potrafią tworzyć, ale myślę, że dla osób rozgrywających typowy day trading takie rozwiązanie, taki wskaźnik jak najbardziej pomaga tutaj podczas grania na dźwigni, więc warto z niego korzystać. Na wskaźnikach ProCharts widzimy faktycznie, że traderzy nam się troszkę tutaj nastawiają na spadki, a stablecoiny, jak widać, bardzo szybko tutaj wpływają, więc ja czekam jeszcze, myślę, że przed korektą, która na pewno nastąpi, zobaczymy tutaj dużo więcej likwidacji portfeli długoterminowych, chociaż w dniu wczorajszym mieliśmy taką likwidację, było to co prawda ponad 35 bitcoinów, ale sądzę, że będzie jeszcze dużo, dużo więcej takich likwidacji przed ewentualną jeszcze korektą, więc te wskaźniki myślę, że też warto obserwować. Dobra, lecimy dalej. Zobaczmy sobie od razu dominację. Dominacja, widzimy tutaj, mocno ciśnie do góry. Mieliśmy już co prawda 55,36%. Lekko później nam spadła do 54,72%, ale już z powrotem dominacja rośnie, więc alty będą po prostu obrywać cały czas. Zobaczmy sobie Ethereum. Ethereum tutaj walczy cały czas z poziomem 2281. Po przebiciu do 2310 dostaliśmy kolejny zjazd właśnie pod ten poziom. No i tutaj myślę, że będziemy też tak kaskadowo na razie się wspinać, chociaż widać, że Ethereum zaczyna mocno tracić w porównaniu do Bitcoina, no i nie może nadążyć z tymi wzrostami, które aktualnie na Bitcoinie się mają, dlatego to jest logiczne przypuszczenie, że z Ethereum ta gotówka odpływa po prostu do Bitcoina, co widać właśnie po dominacji. Dobra, lecimy sobie dalej, zobaczmy sobie Avaxa, który właśnie był jednym właśnie z tych kupionych przeze mnie tutaj coinów na spot.
No i widać, że dostaliśmy bardzo fajny strzał z 22 dolarów, gdzie ja akurat kupowałem właśnie, nawet tutaj było poniżej 22 w niedzielę. No i tutaj dobiliśmy aż prawie do 27 dolarów. Aktualnie zatrzymaliśmy się tutaj w tej strefie na 25 dolarów i 79 centów. No i wszystko wskazuje na to, że po chwilowym zatrzymaniu możemy mieć kolejny strzał do góry, więc tutaj warto też poczekać na dalszy rozwój sytuacji, no bo jeżeli faktycznie Bitcoin by chciał tutaj troszkę spaść, no to AVAX może również troszkę się obsunąć, ale według mnie AVAX będzie jeszcze dalej tutaj próbował startować do góry. Dobra, jedziemy dalej kolejnym coinem, o którym ja tutaj na Discordzie pisałem w niedzielę, no to jest AIOZ, który jest dostępny akurat, mamy wykres z KuCoina. Też bardzo fajnie po tych ostatnich wzrostach, gdzie dobił prawie do 20 centów, dostał korektę aż do 11 centów. Po tym odbiciu właśnie dobił do bardzo ważnego tutaj poziomu, czyli 16,1 centa. Dostał co prawda delikatne tutaj odbicie w dół, ale struktura nam pokazuje, że faktycznie będzie tutaj próba jeszcze przebicia, no i wybicia poprzedniego dołka, więc ja tutaj z przyjemnością będę obserwował, jak tutaj dalej zachowa się AIOZ w nadchodzących dniach. Myślę, że jest tutaj potencjał na zaliczenie nawet 23 centów, jeżeli oczywiście przebijemy ten opór, który aktualnie blokuje nam te wzrosty. Kolejny coin, którego ja osobiście też bardzo obserwuję, jest to token giełdy KuCoin, czyli KCS, KuCoin Token, który też dostał bardzo mocne wzrosty i dobiliśmy tutaj aż pod 10 dolarów. Teraz robi nam się delikatna korekta, która może faktycznie zaliczyć nam 9,36, no a później możemy spodziewać się dalszych wzrostów. Ja w tej nadchodzącej hossie właśnie stawiam bardzo mocno na po pierwsze tokeny, coiny, które są związane ze sztuczną inteligencją. Myślę, że tak jak w poprzedniej hossie bardzo mocno na tokeny gamingowe było nastawienie, no to teraz stawiam właśnie na tokeny związane ze sztuczną inteligencją, bo to będzie taki prime w nadchodzących właśnie miesiącach i latach. No a dodatkowo również stawiam na tokeny giełdowe. Poprzednia hossa również pokazała, że tokeny giełdowe lubią zyskiwać. No ale warto też pamiętać o tym, że im mocniejsze stanie się krypto, tym po prostu giełdy zaczną coraz mocniej zarabiać, no co spowoduje również wybicie tych tokenów, a tych giełd po prostu powstaje sporo, no a te największe giełdy mają coraz większe zaufanie, no i możemy obserwować później właśnie takie wzrosty, a giełda KuCoin również jest bardzo ciekawym tutaj tworem, który mocno tutaj zyskuje, tak samo jak chociażby token MX, token giełdy MEXC Global, który też bardzo mocno zyskiwał w ostatnim czasie. No a szczególnie MEXC Global, jak i KuCoin stawiają mocno właśnie na nowe coiny, które właśnie tutaj kuszą nowych inwestorów, przez co właśnie te giełdy mocno zyskują, więc myślę, że warto na nie zwrócić uwagę. Dobra, ostatnie dwa coiny, które dzisiaj dla Was przygotowałem. Pierwszym z nich będzie dobrze Wam znany Link, który aktualnie bije się z oporem na 15 dolarów i 83 centy. No i tutaj chociaż nie widać jakiegoś potencjału do dalszych wzrostów, no bo po pierwsze nie wybiliśmy tutaj poprzedniego szczytu z początków listopada, no to warto zwrócić uwagę, że w tym tygodniu mamy wydarzenie tutaj na linku, więc warto też zwracać uwagę na takie wydarzenia. Nie zawsze tutaj niestety coiny potrafią mocno reagować na to, ale link jest na tyle mocnym coinem, że może tutaj faktycznie w dniu jutrzejszym wydarzyć się coś ciekawego. Dlatego ja będę spróbował rozgrywać linka pod właśnie to wydarzenie. Nie będzie to duża dźwignia, ale spróbujemy tutaj jakoś to rozegrać. Ja dokładne wytyczne jeszcze wrzucę dokładnie na Discorda. Gdyby ktoś chciał wbić do nas na Discorda, to są jeszcze aktualnie wolne miejsca, parę miejsc się zwolniło, więc można wbijać, a my lecimy dalej. A pamiętajcie też, że u mnie na Twitterze jest rozpiska na cały tydzień wszystkich takich wydarzeń w świecie krypto, więc warto wbić i sobie to tam wszystko sprawdzić. A tych wydarzeń w tym tygodniu jest dosyć sporo. No i ostatni coin, który no, zwrócił też moją uwagę w dniu dzisiejszym, to jest QNT, który tutaj mocno też w dniu wczorajszym i dzisiejszym tutaj wystartował właśnie do tej strefy, którą ja kiedyś wyrysowałem, do strefy na shorta, gdzie rozgrywaliśmy to na Discordzie właśnie tutaj w tym miejscu, na tej czerwonej linii na 111 dolarów i 90 centów. No i aktualnie również dobiliśmy do tego poziomu, jednak widać, że już tak chętnie nie chce nam QNT spadać, dlatego ja tutaj nie odpalam kolejnego shorta, na tym tutaj już dosyć się skeszowaliśmy. Teraz czekam, czy jednak odbijamy w dół, czy dzięki właśnie tym wzrostom na krypto, które są ostatnio, może dostaniemy tutaj przebicie do chociażby 114, no i później przy odpowiednim reteście będzie fajna opcja załadowania się w longa, więc tutaj może faktycznie z tej strefy zbudować nam się struktura do dalszych wzrostów, więc czekam, co tutaj ciekawego nam się wydarzy, bo widać, że tutaj akurat w 11 listopada tylko po dotknięciu tego poziomu dostaliśmy gwałtowny zjazd w dół, a tutaj cena bardzo szybko zareagowała na krawędź strefy na 109 dolarów i 40 centów, no i odbiliśmy ponownie do góry, co może nam tutaj dawać sygnał do tego, że spróbujemy lecieć jeszcze wyżej. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam za obecność. No i oczywiście pamiętajcie, łapki w górę, subskrybujemy. No i oczywiście zachęcam Was do komentowania. No i oczywiście słyszymy się jutro, więc zapraszam Was serdecznie. Do usłyszenia, do jutra. Hej.